Witam. Dziś od takiego fanta zaczynam. <clears throat> Wykopane przed chwilą dwa kubki. Zobaczymy, co dzisiaj wyjdzie w lesie. Drugi dołek wykopany. Wyszedł guzik, ale płaski. Druga dziura. Śmieć. Ale to fajne. Kto pamięta te czasy? Teraz już tego nie ma. <laughs> Słaby sygnał, 75 do kopania. Stara obrączka z gołębia. Jest wysoki sygnał. 91, 92. Jakiś patyk wbity. Dobra, wykopię. O, jest jakiś napis. Zaraz wyczyścimy. Zaraz się włączy. Tak jest napisane. Jakieś muszki tu latają. Lecyna Papier Seife. U góry jest jakiś znaczek firmowy, ale nie wiem, co tam jest. Może ktoś będzie wiedział, to da znać. Jest sygnał, to kopiemy. 77, 78. Może plomba, nie wiem. Teraz. Albo kawałek ołowiu, albo plomba.
Dobra, to jest pocisk. Ino z plastuny. Ktoś nim dostał, albo jako drzewo. I w końcu długo, długo nic nie było, ale w końcu jakiś sygnał. 65. Jest monetka wykopana. A co to za monetka? Zaraz użyjemy czyścika. A jeden fenik. Cesarstwo niemieckie. Widać. Coś tam widać. Nie za wiele. Tak, podwójny sygnał. I wyskoczyły dwie monetki. Jedna, a druga. Ale nie wiadomo, co to za monetki. Wyczyszczę i się zaraz włączę. Wyczyszczone. I nic ciekawego. Dwa razy po 2 złote PRL. Dołek zakopany. Ale jeszcze obok jest sygnał. Kurczę, to sygnałów było więcej. Już wszystkie wykopane. Depozycik PRL-owski. 5 zł i 4 dwójeczki. No i tak, 2 godziny polatane. Dzisiaj słabiutko. A jak jest słabiutko, to się chodzić nie chce. Co tu powychodziło, to zrobię no takie małe podsumowanie. Co tu wyszło, to jakieś opakowanie z napisami, nie wiem, czy to po niemiecku. Obrączka, depozyt PRL, jeden fenik, guzik i mały guziczek gaciek. I tyle. Zwijam się do domu, bo jak nic nie wychodzi, to i nie ma weny. Na razie. Hej. Tak, doszedłem do parkingu. I mam tu jakieś pouczenie. Chyba coś z lasów. Zaraz przeczytam. Wezwanie. Źle zaparkowany samochód i mam się wstawić do nadleśnictwa. Ciekawe. Jadę do nadleśnictwa. Strażnik leśny tu wystawił. Zobaczymy, co tam się da załatwić.